Kurde, Felek. jest cię, kurwa, smata pierdolona? Który to powiedział? Ty słuchaj, śmieciu. To od ale razu chujowe, ale... tak? Znaczy chujowe, to czy znaczy co? Brzydkie, kurwa, czytanie, co? Nie, nie, kurwa. Kurwa. <laughs> Taniec z góry nie strzeda mi od razu, wam mówię z góry, jest dobrze. Polska górę! Tu mam akurat swój taki malutki stawik.